W Pałacyku Szymańskiego, tak powszechnie nazywa się ten dom, bo mieszkał tu pan Szymański, oczywiście z rodziną.
Cweluchy.
Prezydent
Stał dosłownie i jak mnie zobaczył, to pizda, kurwa.
Zawiercie to najstarszą, mamy skamieliny amonitów, gdzie odbite są też więcej tysięcy lat.
Ale widać, że kamery, G P S-y i cweluchy w akcji.
Mamy do czasu jeszcze
Cweluchy się kruszą.
no i oczywiście hobbystów, którzy ubierają się i chcą tu tworzyć i działać.
Oni nie, oni nie są od żadnej roboty, nawet od takiej kurwa prostej, co patrzeć w kamery i pełna pizda. Nie ma jak koło domu, jak się wchodzi, wychodzi, to wtedy pizda kurwa cweluchy. Kolejne cweluchy. Wyjeżdża tak samo. Ciąg dalszy cweluchów jebanych. Jeden już tutaj przejechał wcześniej. Przewisce pod mostem. Yy, trzynasta trzydzieści dwa. Cweluchy tam było daleko, nie wiem czy było widać, że skręcał cweluch. Tajne cweluchy w akcji. Jak skręca. Nagramy kurwa petów jebanych. O! Widać było cwelucha? zero trzy zero siedemdziesiąt. <laughs> Kurwi cweluchy pierdolone. Kolejnego kurwa nagram. Jebane pety kurwa celują. trzy trzy V E. I jadę do sklepu.